Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiejszy trening został zrealizowany dla Żuławskiego Ośrodka Kultury i Sportu w Cedrach Wielkich. Witam Was, kochani, w piątej części Taekwondo w domu. Yy, dzisiaj będziemy ćwiczy, ćwiczyć kopnięcie apczagi oraz blok czukiomaki. Oczywiście rozgrzewka, rozciąganie i kilka wzmacniających technik. Ok. Do, a, do zabawy będzie nam potrzebne dzisiaj.
Piłka, jedna piłka, pięć pluszaków.
I to wszystko?
Tak.
I to wszystko. Tak jest. No dobra, to do zabawy. Teraz zabieramy się za trening. Zaczynamy od yy, rozgrzeweczki, tak? Luźne podskoki.
I delikatnie.
Luźno, luźno skaczemy. Świetnie. Bardzo ładnie. Uwaga! Kolanka wysoko, hop.
A nie tak?
Na razie w ten sposób. Bardzo ładnie, wysoko, kolanka wysoko. Super, skip C. Pięty o pośladki. Stoimy bokiem, tak jest.
Pokazuję.
Bardzo ładnie, cały czas pięty mocno obijamy o pośladki. Świetnie, luźne podskoki, luźno skaczemy, jak piłeczki. I uwaga, pajacyk. Wysoko ręce, Blanka nad głowę. Świetnie, bardzo dobrze, odwracamy się do siebie buźką. Dalej luźno podskoki, luźne podskoki. I uwaga, jedna osoba skacze, a druga skip, a mocno kolankami odbija o rączki. Świetnie, zmiana partnera, druga osoba. Dalej, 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 dalej.
Okej, luźno. Luźne podskoki. Świetnie, podnosimy łapki do góry. Luźno, luźno, pracujemy luźno. I big boxera, hop. Pracujemy, pracujemy. Rączki prostujemy. Kolanka wysoko. Świetnie, świetnie, jeszcze chwila. Przyspieszamy. I luźno, luźne podskoki. Świetnie, bardzo dobrze. Stajemy naprzeciwko siebie. Łapiemy oddech. Już możemy? Świetnie. Następne zadanie. Robimy przysiad. Opieramy rączkami o podłogę. Wyrzut nóg do tyłu.
Może ja tylko to zrobię, bo mi nie.
Powrót. Wyskok. Łapeczki. Blanka pokazuje.
Przysiad, odrzut, wrzut, piątka. Teraz pokażę tyłem. Przysiad, tak,
I bokiem jeszcze.
i bokiem. Przysiad, odrzut, wrzut,
I piąteczka. Ok. Zaczynamy. Blanka już złapała powietrze? Tak. Przesuwamy się troszeczkę w bok, żebyśmy nie wpadli na, na kaloryfer. Uwaga. Trzy, cztery. Hop, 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 hop.
przysiad,
Przysiad.
o,
Hop, hop. Przysiad.
o,
Nóżki mocno. Hop, hop. Świetnie, hop, hop.
przysiad, odrzut,
I jeszcze raz. Hop, hop, hop.
przysiad, hop, hop.
Świetnie. Bardzo ładnie. Złapaliśmy? Ok. Siadamy. Bardzo ładnie. Nóżki bliżej. Trzymamy mocno. I kolega lub koleżanka, brat, siostra, zawodnik, skłon i piąteczka. Jedziemy. Hop. Kładziemy się całkiem. Hop. I góra. Hop. Hop. Dalej. Świetnie. Blanka, kładziemy się. Bardzo ładnie. Super. Odpoczywamy chwilkę. Siedzimy. Łapiemy powietrze. Blanka już. Chodź się przesuń troszkę bliżej. Świetnie. Obie nogi do góry. I naciskamy z całej siły. Z całej siły. Ale nie odsuwamy się. Blisko, blisko jesteśmy. Trzeba się zaprzeć, zaprzeć rękami. I próbujemy. Mocno, mocno. Pchaj, pchaj, pchaj. Trzymaj rękami. Mocno. Dawaj. Okej, świetnie. Piąteczka. Dobra, wstajemy. Okej.
Pierwszą technikę, którą będziemy dzisiaj wykonywać, będzie to technika Chukyomaki. Jest to blok górny, <clears throat> ale będziemy na początku dzielić ten blok na fazy, tak? Na liczenie. Pierwszy, pierwsze zadanie, uwaga, podnosimy łapki do góry. Krzyżujemy ręce, jedna ręka na drugą zegarkami. Podnosimy rękę w górę do bloku Chukyomaki, druga ręka wraca do bioderka. Na liczenie, zobaczcie. Rączki leżą luźno, wiszą. Hana, tul, set. Hana, tul, set. Dokładnie. Hana, tul, set. Hana, tul, set. Hana, tul, set. Hana, tul, set. Świetnie, bardzo ładnie. Teraz druga ręka. Dalej wyciągamy łapki do góry. Teraz lewa ręka na górę. Blok w górę i ręce na dół. Uwaga na liczenie. Hana, tul, set. Hana, tul, zegarki, set. Hana, tul, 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 set. Świetnie. Hana, tul, set. Zobaczcie, rączka na bioderku w ten sposób. Nie tak. Rączka tutaj jest w ten sposób ułożona. Druga ręka jest nad głową. Pięść w ten sposób. Tak wygląda dokładnie blok Chukyomaki. Paro. Opuszczamy łapki, super, rozluźniamy. I teraz wszystko łączymy na jedno liczenie. Blanka się troszkę do nas uśmiechnie. Uwaga. Stajemy w lekkim uskoku, pozycja na renisogi. Teraz prawa ręka, tak? Prawa rączka do góry na jedno liczenie. Uwaga. Hana. Wydech mocno. Tul. Set. Net. Tosot. Josot. Mocno nad głowę. Ilgo. O tak. Jodol. Ao. Jod. Świetnie. Druga ręka, uwaga. Stajemy w pozycji. I teraz lewa ręka na drugą rękę i mocno lewa ręka z blokiem w górę. Uwaga. Stajemy w pozycji na ranisogi. Uwaga, Blanka. Hana. Tul. Set. Net. Tosot. Josot. Ilgo.
Świetnie. Tu wyżej. Jodl! Aho! Jodl! Paro. Świetnie. Wstajemy do pozycji. Druga technika dzisiaj będzie to technika apczagi. Stajemy w pozycji gununsogi, kopnięcie apczagi, blok hechiomaki, ręce do dołu. Pamiętamy o tym przy kopnięciu apczagi, kolanko. Prostujemy nogę, ściągamy nogę, noga wraca i blok. Uwaga. Stajemy w pozycji na sogi Blanka. Gununsogi, hechiomaki, chumbi.
Kia!
Ja! Świetnie. Hechiomaki. Hechiomaki. I jedziemy. Uwaga, po pięć razy na nogę. Hana! Tul! Set! Net! Dosąd! Świetnie, zmiana pozycji, powiedz.
Kia!
Ja! Hana! Tul! Set! Net! Wyżej, doso! Paro!
Kia!
Shio! Rozluźniamy. Świetnie, piąteczka.
Teraz będą nam potrzebne pluszaki. Ustawiamy je.
W równej odległości od siebie, troszkę bliżej Blania w tą stronę chodź, żeby było więcej miejsca.
Tak.
O, tu.
Wiemy to.
Tak.
I jeszcze bierzemy piłkę, którą wcześniej przygotowaliśmy.
I uwaga, naszym zadaniem jest usiąść w pajączku.
Piłkę. Tak.
Kładziemy piłeczkę na brzuszku, na kolanach, na nogach i robimy slalom z piłką, starając się nie wypuścić piłki.
Na kolana.
Idziemy, idziemy, dawaj, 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 Blanka, troszkę szybciej, próbuj.
O!
O!
I zostajemy w tym miejscu, jeżeli piłka wypadła.
Szerzej nogi, Blanka, szerzej, będzie łatwiej. Kółeczko, tak jest. Trzymamy piłeczkę. Można troszkę kolanami złapać. Zakręcamy. Trzymamy, trzymamy. Świetnie. Bardzo ładnie, wstajemy. I teraz to samo zrobimy.
Można.
Bierzemy piłeczkę między nogi. Nie, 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 wyżej, w kolana, w kolana. Łapiemy mocno kolankami. I tak samo skaczemy i robimy slalomik.
A będziemy mogli kopać?
Yy, nie, dzisiaj nie będziemy. Szybko piłka wraca między kolana i wracamy. Hop, a Blanka. Dokładnie.
O!
Tak, nie, łapiemy szybko, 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 szybko.
Jeszcze raz będę chciała.
Dawaj, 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 Blanka.
O!
Okej, super. Bardzo ładnie. Zabieramy pluszaki.
Man.
Okej.
Pierwsze ćwiczenie wzmacniające to będą pączki.
Trzy.
Przy stole przychodzimy do stołu, trzymamy się mocno, żeby nie spaść i robimy pączki.
Raz.
Pączki.
Dwa. Trzy. Cztery.
Pięć.
Pięć. Świetnie. Troszkę utrudniamy to ćwiczenie. Teraz przechodzimy do, do łóżka.
Do łóżka.
Jest troszeczkę inny kąt.
Znów się podpieramy.
I też robimy pięć.
Jest trochę trudno.
Hana. Tul. Set. Net. Toso. Świetnie. Okej.
Łatwe to nie jest.
Przechodzimy do następnego ćwiczenia wzmacniającego. Teraz ja pokażę, jak wygląda. Kładziemy się w ten sposób na podłodze. Rączki leżą na podłodze. Pupa też. I teraz zobaczcie, naliczenie. Hana. Podnosimy pupę do góry i opuszczamy. Tul. Opuszczamy. Set. Opuszczamy. Net. Opuszczamy. Tosot. Opuszczamy. Świetnie. Blanka, proszę, zapraszam. Chodź tutaj na środek. Kładziemy się tak w ten sam o, sposób, świetnie.
I
I naliczenie, uwaga. Hana. I opuszczamy. Tul. Wysoko. Set. Net. Tosot. Świetnie, bardzo dobrze. Wstajemy. Wstajemy, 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 wstajemy.
Pomocy.
A, super. I ostatnie ćwiczenie. Odejdź, Hanka. Odejdź, odejdź. Ok. Uwaga. Stajemy w lekkim rozkroku. Łapki do góry. Trzymamy. Przysiad. Mocno wstajemy w górę. Apczagi. Odstawiamy nogę. Wyskok. Raz, dwa. I to samo druga strona.
Ja.
Przysiad. Wyprost.
Raz, drogi, dwa razy.
Apczagi. Wyskok. Raz, dwa. Uwaga. Naliczenie. Blana. Zaczynamy tą nogą, lewą nogę. Uwaga. Hana. Tul. Set.
Net. Dosot. Josot. I ostatnie dwa razy. Ilgo. Jodul. Świetnie. Piąteczka. Bardzo ładnie. Ładka, chodź, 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 chodź. Chodź. To na dzisiaj wszystko. Dziękujemy Wam za kolejny trening. Zapraszamy już niedługo i do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa, pa.
Mamy psa Hanę, jakby co.